Internet właśnie postrzegamy jako medium, w którym można głosić różne poglądy i generalnie jako medium sprzyjające wolności, tak? A według Pana internet takim medium nie jest.
Jeżeli spojrzymy na P R L, to większym problemem dla wolności słowa w nim było to, że właśnie te dziewięćdziesiąt osiem procent gazet miało jednego wydawcę, który z kolei właśnie należał do P Z P R, niż to, że w nim była cenzura, ponieważ, ponieważ no te pozostałe nieliczne gazety, na, na, znaczy one mogły się wychylać, one na przykład zaznaczały te ingerencje cenzorskie jak Tygodnik Powszechny, natomiast wszystkie te gazety z, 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 z koncernu R S W nawet udawały, że cenzury nie ma, to znaczy w nich nigdy tych ingerencji nie zaznaczano. Ponieważ w sumie tak naprawdę no, z punktu widzenia P Z P R wiadomo było, że lepiej jest po prostu mieć gazetę na własność i ona będzie robiła wtedy to, co jej każesz jako właściciel, niż bawić się w te wszystkie pośrednie etapy z cenzurą. Niestety w internecie jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, jak, jak, jakby w P R L-u zamknięto cenzurę. To znaczy i tak nadal dziewięćdziesiąt osiem procent przechodzi przez jedną instytucję, która jeżeli podejmie taką decyzję, że coś znika z wyniku wyszukiwania, że coś znika z Facebooka, że coś znika z Twittera, to tego już nie ma. No i internet właśnie niestety trochę działa właśnie na takiej zasadzie, to znaczy jeżeli z jakiegokolwiek powodu, a najśmieszniejsze jest to, że nigdy nie idzie, nigdy nie dostaniemy uzasadnienia, że z, jak, z jakiegokolwiek powodu czyjś profil na Facebooku, czy jakaś strona na Facebooku podpadnie administratora Facebooka, to ona po prostu zniknie. I to jest, wydaje mi się, nawet bardziej przerażające od cenzury w kraju totalitarnym, która chociaż przynajmniej tyle musiała zrobić, że musiała pokazać, że tutaj ktoś szkaluje sojusze, a tutaj ktoś godzi w podstawy ustroju, a tutaj ktoś kwestionuje ustrój konstytucyjny, a tutaj ktoś pochwala przestępstwo. Tam istniały tam konkretne punkty tej ustawy, jak się czytało Tygodnik Powszechny, to wiadomo było przynajmniej z jakiego powodu coś wypadło i już dużo można było potem zgadnąć, zwłaszcza, zwłaszcza z kontekstu. Pamiętam taką zabawną cenzurę, właśnie tak, ingerencję cenzury, w której było zdanie, że tam wielcy dyktatorzy z historii, tacy jak Hitler, Mussolini i i było zaznaczone, że jeszcze jedno nazwisko, ale je wycięto. No to już można było się domyślić, jeżeli to było zwłaszcza godzenie w sojusze, to, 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 to czyje tam było, czyje tam było nazwisko. No ta, tak przynajmniej było, było w P R L. W internecie po prostu zniknie, po prostu zniknie cały ten dokument albo, albo, albo coś zdanie podmienią, tak jak potrafią książki zniknąć komuś, komuś z Kindla. Tu, tu było, a już nie ma, tylko człowiek pamięta, ale, ale zniknęło bez śladu. Yy, I, i, i właśnie jakby ta cenzura jest moim zdaniem nawet groź, znaczy jest groźniejsza, ponieważ jest bardziej niewidoczna.
Przerażające jest to, mnie to przynajmniej przeraziło, że e, podaje tam Pan przykłady tekstów choćby z Guardiana, e, z C N N e, i nie tylko, e, na temat nadużyć wielkich korporacji. Te teksty właściwie w ogóle nie mają wpływu na działania wielkich korporacji internetowych. Jakiś tam minimalny, tak?
No, znaczy udało, dzięki serii przywilejów, które dano tym korporacjom, kiedy jeszcze nie były korporacjami, tylko kiedy były właśnie tymi takimi, no to jest taki bardzo zmitologizowany taki obraz, no ale rzeczywiście wszystkie one kiedyś tam od tego się zaczynały, że tam siedzi trzech studentów i coś tam sobie wymyśla na serwetkach, szkicując pomysł jakiejś firmy. No rzeczywiście tam Google, Facebook, wszystko to na początku rzeczywiście było kilku studentów, którzy miały świetny pomysł. Więc jakby, żeby im pozwolić się rozwijać, dano im mnóstwo różnych przywilejów.
Na przykład w ogóle w Stanach do dziewięćdziesiątego ósmego te, te, te początkujące firmy internetowe były w ogóle zwolnione z, z, ze sprzedaży, z podatku od sprzedaży, więc przez pewien czas w Stanach w ogóle wszystko się kupowało jakby, no tam, tam nie mają V A T-u, tylko ten podatek. No, i, no krótko mówiąc, jak się coś szło kupić do, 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 do zwyczajnej księgarni czy zwyczajnego sklepu, się płaciło cenę brutto, a w internecie cenę netto. Jeszcze przez chwilę zresztą tak samo to, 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 to w Europie działało. Ten przywilej akurat im zabrano, ale tak poza tym nadal korzystają z mnóstwa przywilejów, które pozwalają im przede wszystkim na chowanie się za, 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 za taką zabawą, że jeżeli chodzi o płacenie podatków, to jestem firmą z Luksemburga, jeżeli chodzi o technologię, to jestem firmą z Nevady, a tak poza tym jestem firmą z Kajmanów, a tak poza tym jestem firmą z Irlandii. Mniej więcej no, staram się tam opisać te mechanizmy na przykładzie kilku naj, najgłośniejszych firm internetowych. W związku z tym oczywiście jak potem przychodzi do pytania o to, jak, jaki, jaki ład prawny w ogóle ma regulować te, te, na przykład przetwarzanie tych danych osobowych, albo jaki ład prawny ma regulować płacenie podatków, to te firmy zawsze wtedy wyciągają tą swoją właśnie wizytówkę, tą, która im najbardziej do tego pasuje. Mówię, no przepraszam, ale my tu podlega, jesteśmy, podlegamy suwerennemu rządowi Kajmanów, nic nam nie możecie zrobić. Przy, przy czym zaraz potem oczywiście, jak, mają, jak już chodzi o płacenie podatków, to oczywiście są firmą z Unii Europejskiej, żeby, żeby korzystać z przywilejów dla firm z Unii Europejskiej. Więc efekt jest na samym końcu tego wszystkiego taki, że zeszły rok Facebook zamknął miliardem dolarów zysków i jeszcze dostał trzysta milionów od podatników amerykańskich jakby różnych ulg podatkowych. Natomiast tak poza tym według normalnej stawki nie płaci nigdzie, bo go nigdzie nie ma, to znaczy jest jednocześnie wszędzie. Oczywiście to samo dotyczy innych wielkich firm. No i na samym końcu jakby no, to, to wszystko w końcu spada na, na, na takich ludzi jak, jak ja czy jak pan, ponieważ jak, jak tych podatków nie płacą oni, no to ktoś się w końcu jednak musi zapłacić. No i, no i a, a to raczej nie będą oni, więc to raczej będziemy my.
Chyba takim najgroźniejszym wnioskiem, jaki płynie z książki, jest to, że a, te działania są, godzą w podstawy demokracji, tak? Czy myśli pan, że mm, demokracje sobie poradzą z tymi korporacjami?
Nie mam pojęcia, jestem tutaj wielkim pesymistą, ale jednocześnie no wiadomo, że, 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 że nasi pra, pra, praprzodkowie no też mieli tego typu wyzwania, znaczy to, to się jakby nie wydarzyło po raz pierwszy w dziejach demokracji, że, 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 że mamy firmy tak potężne, że, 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 że wydają się potężniejsze od państwa. To znaczy właściwie w ogóle no, historia korporacji jest jakieś czterysta lat w ogóle, więc właściwie one są starsze od, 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 od demokracji. Ale no, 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 więc snuję tam takie porównanie z, z, okresem, z okresem historii Stanów Zjednoczonych, który był, był nazywany, znaczy Mark Twain mu wymyślił taki, takie określenie ironiczne, wiek pozłacany właśnie, że, że, że on może się niektórym wydawać złotym wiekiem, ale właśnie że wszystko to jednak była pic na wodę i fotomontaż, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, więc, więc w tym złotym wieku tam jest taka, no rzeczywiście wtedy, wtedy firmy, ci wielcy magnaci, których nazywano, nazywano baronami rabusiami, z kolei nawiązując do średniowiecznych europejskich baronów rabusiów, że oni wydawali się tak potężni, że stoją ponad prawem i trochę rzeczywiście stali. Chociaż jest tam taka, no taka, tak, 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 taki wielki moment, taki, taki przełomowy moment właśnie w dziejach tej amerykańskiej demokracji, w której, w której Jay, Jay Gould, taki, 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 no jeden z tych magnatów kolejowych, z kolei próbuje wciągnąć w spółkę ze sobą, próbuje wciągnąć prezydenta. I Taką sytuację sobie znalazł, że już jedzie ten prezydent tą salonką jego i do niego podchodzi, jednak ten prezydent go spławił. Znaczy, przynajmniej dlatego znamy ten moment historyczny, że, że przeszło to do historii, ponieważ prezydent powiedział nie. Nie wiem o tych wszystkich momentach, w których ktoś powiedział tak w takiej sytuacji. No niemniej jednak Amerykanie w końcu się zmobilizowali, właśnie weszli w epokę, tak zwaną epokę reform, z kolei epokę postępową, mniej więcej z końca dziewiętnastego wieku do, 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 do lat trzydziestych dwudziestego. No i porozbijali ten, w ogóle wprowadzili prawo antymonopolowe przede wszystkim, a potem porozbijali te monopole, narzucili regulacje, narzucili regulacje też firmom kolejowym na przykład właśnie. I yy, jak, jeżeli spojrzeć na tą sytuację, jakie były na przykład w Stanach Zjednoczonych, no mniej więcej około roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego, to wydaje mi się, że to wyglądało jeszcze gorzej niż dzisiaj. Tak samo Europa. No, w Europie też już to wyglądało jeszcze gorzej. W Republice, zanim w Republice Weimarskiej objęli władzę naziści, tam już nastąpiło potężne właśnie też skoncentrowanie jakby kapitału w rękach firm, które potem sądzono w Norymberdze. Powstał na przykład właśnie ogromny konglomerat całego przemysłu chemicznego I G Farben, który potem przymusowo rozwiązywano w Norymberdze, ponieważ jakby uświadomiono sobie, że, że demokracja nie może współistnieć z czymś takim jak, jak firma, która kontroluje dziewięćdziesiąt parę procent jakiegoś rynku. To już jest po prostu niebezpieczne dla państwa. I, i no cóż, jeżeli udało się rozwiązać I G Farben, jeżeli udało się opanować tych, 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 tych rabusiów, to czasami wymagało ofiar w ludziach nawet, to bywało drastyczne, jednak się to udało. Mam nadzieję, że tak samo się wreszcie uda jakoś to rozwiązać teraz. No jedno jest pewne, jakby demokracja i, i demokracja i koncentracja, koncentracja zwłaszcza jeśli chodzi o media, po prostu na dłuższą metę nie, nie, nie może, nie może współistnieć. Ktoś, ktoś tu musi wygrać.
A jak być Dylem Sowizdrzałem w internecie?
Czasami takie porady, jak sobie dać radę w internecie, zaczynają się od jakiejś takiej optymistycznej deklaracji, że internet będzie takim, jakim chcesz, żeby był, bo, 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 bo internet to ludzie. Moim zdaniem to nieprawda, internet to korporacje, to, ale, ale nadal, nadal wydaje mi się, że właściwszą metaforą od jakiegoś takiego buntownika, który, który właśnie krzyczy właśnie tam I am not a number, I am a free man, jak, jak w tym serialu Prisoner właśnie, że ktoś zawoła, że jestem wolny i, to, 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 to jest droga donikąd, no bo, no bo nie jesteś wolnym człowiekiem, jesteś numerem, powiedzmy to sobie szczerze i pogódźmy się z tą myślą, ale ciągle jeszcze y, możemy właśnie nawiązywać do, trochę ironicznie tam nawiązuję do postaci właśnie różnych postaci literackich, które żyły w czasach absolutyzmu, w czasach, w których jakby teren, teren, na którym działali, należał tam do jakiegoś, powiedzmy, szeryfa z Nottingham, czy, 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 czy do jakichś Habsburgów, czy do jakichś Hohenzollernów, a mimo to, a mimo to jakiś taki Wilhelm Tell, czy, czy, czy jakiś Robin Hood, czy jakiś właśnie Dyl Sowizdrzał sobie nic z tego nie robił, jakoś sobie z tego bimbrał, więc wydaje mi się, że no, mam tam kilka takich porad. Przede wszystkim tak naprawdę korporacje obudziły się z tego, że za dużo wolno tym szarym ludziom i trzeba im to zabrać, za dużo im wolno na komputerach stacjonarnych, więc dlatego jesteśmy tak bardzo teraz zawsze namawiani, żeby przejść na aplikacje mobilne, bo przeważnie w aplikacjach mobilnych już w ogóle Już, już nawet kiedy mi się chce śmiać na myśl o wolności w tym internecie tradycyjnym, no to w ogóle w aplikacji mobilnych to już jest śmiech na, śmiech na sali, tam już nie ma o czym mówić. Ale ciągle jeszcze, jeżeli coś możemy robić na stacjonarnym, róbmy na stacjonarnym, bo tam jesteśmy panem własnej przeglądarki, czyli możemy do niej doinstalować nakładki, które trzeba, no trzeba to po prostu zrobić, zwyczajnie, żeby im utrudnić. Nakładki, które blokują ciasteczka śledzące, nakładki, które blokują reklamy, yy, nakładki, które wymuszają, żeby co się da, to było szyfrowane. Tam wymieniam taką listę, oczywiście znajdziemy tą listę wszędzie i po prostu, po prostu no na przykład póki się da, to choćby przynajmniej nie używać aplikacji mobilnej, do której ciągle jesteśmy właśnie zapraszamy, zapraszani, ale póki coś możemy jeszcze, mamy to prawo, pewnie nam zabiorą, ale póki jeszcze mamy to prawo, żeby mieć własną przeglądarkę, na której sami ją możemy skonfigurować, no to, no, no, no to róbmy to na tym stacjonarnym, doinstalowawszy wszystko, wszystko, co się da, co chroni naszą prywatność.